Siemano, mamy 23 kwietnia. Niestety odwołano gierkę na Doro. I trzeba iść znowu na dwójkę. Pokopać z panem Gabrysiem. Pogadać mu co i jak. Będzie dobrze. A potem co? Potem FIFA. No, dzisiejsza aktywność nie należy do udanych. Dzieci nam zabrały bramki. No ale lepszy taki ruch niż żaden. Teraz lecimy do Kubusia na FIFA. Melo. Dzisiaj na testa wlatuje bajgiel z jajkiem sadzonym, boczkiem pieczonym oraz szczypiorem. Bajgiel pszenny z Żabki. Zaraz wam dam znać, jak smakuje. Jestem w połowie bajgla i muszę powiedzieć, że jest naprawdę smaczny. Największą robotę robi bułka z makiem, która jest słodziutka. Jajko jest dobrze zrobione według mnie. Całość jest wilgotna, w ogóle nie jest sucha. Fajnie wchodzi. 6,5. 6,5, bo tak. Po tej małej przekąsce trochę zgłodniałem, więc naszła mnie taka myśl na cytat. Kto ma szczęście w kartach, ten ma szczęście w kartach.